Siemanko, siemanko, witamy. Jest niedziela, 30 stycznia, godzina 13:16. Dziennik pokładowy. Jestem z Polski, czas zacząć. Niedziela jak to niedziela, jeden z najbardziej spokojnych dni, jaki można tutaj na razie zobaczyć. No, u mnie na razie nic. Na razie sobie napiekłem chlebków. Cała kupka, chałki za 5 minut będą gotowe. Zawijaki będą zaraz za godzinę gotowe. I dzisiaj zrobię sobie dla siebie taką a la focaccię. O. I tyle. Zrobię jakieś ciastka, bo się pokończyły. Zrobię jakieś brownie. I jakieś ciasto zrobię jeszcze. O, bo nie ma co robić. Znaczy jest co robić, jestem tu od rana, cały czas piokę właśnie usiadłem, jest godzina pierwsza. Trzeba sobie podgrzeć golonkę wczorajszą na patelni i zrobić lunch, zjeść. No i tyle, dobra. Taka niedziela na spokojnie, jestem przemęczony tak naprawdę, nic mi się nie chce. Ale no co, taka robota, trzeba robić. I tyle. Dobra, zobaczymy się potem. I dzionek prawie zleciał. Jest popołudnie, godzina chyba piąta już. No nic takiego nie nagrywałem, bo cały czas jakoś zajęty byłem pierdołami i niepierdołami. Co się wydarzyło dzisiaj? No nic się nie wydarzyło, bo jest naprawdę bardzo spokojnie. Ja w międzyczasie piokę sobie torcik. Będę robił dwa cytrynowe torciki przekładane kremem i czarną borówką. Mam trochę więcej czasu, także sobie zrobię taki przekładaniec cytrynowy. Tak, zrobiłem lemon curd, który już ostygł, żeby do masy dodać i będzie taki jeden przekładaniec. No zobaczymy, co z tego będzie. W międzyczasie upiekłem sobie taki chlebek oregano w stylu focaccia, tylko bardziej trochę ja to przerobiłem po swojemu. Tak to się prezentuje, taka la pizza. Już tylko dwa zostały z cztery. No, tak to zostaje. Dzisiaj trochę chlebka więcej zostało, ale to dobrze, będziemy jutro mieli na chlebek cząstkowy. No i w międzyczasie też upiekłem takie brownie. Biała czekolada z migdałami. Tam na stole stoi drugi. Także taki dzionek bardzo spokojny dzisiaj. Taka to niedziela, tydzień kończymy.
I tak to, dobra. No ja tu czekam, aż mi ciasto na chleb wyrośnie. Zaraz te biszkopty będą gotowe, muszę ostudzić je, potem będę robił krem i je przekładał. I będą sobie stały na jutro. Dobra, taki to dzionek. Zobaczymy, czy jeszcze coś się zdarzy dzisiaj, gdzie będzie sama nuda. No i dobra, u mnie się kończy niedziela. Jest godzina 8:05 i trzeba do domu. Pomyte, posprzątane, porobione i tyle. No nic takiego nie nagrywałem dzisiaj, bo nawet nie wiedziałem co. Monotonia się dzieje, no co, cały czas piekę, piekę, piekę i to tyle. Co dzisiaj upiekłem? Takie ciasteczka sobie dzisiaj upiekłem. Takie kokosowe. Kokosowe z kawałkami czekolady. Upiekłem takie dwa torciki. Kurde, zabrakło mi tu trochę masy. Jak widać, trochę ten biszkopt przebija. Jeszcze pomyślę, jutro go udekoruję może bitą śmietaną po prostu, żeby to zakryć. No, czasami się tak zdarza, no. 100 ml masy mi zabrakło, żeby go całego ładnie uformować. Tutaj nic poza tym nowego nie ma. A, takie brownie, tak zrobiłem z białej czekolady i migdałów. No, jedna taka chlebek, pizza został. I tyle. Taka to niedziela. I tak to tydzień zleciał. I tak wygląda tydzień. I jutro poniedziałek i od nowa wszystko to samo. To tyle ode mnie. Tak chciałem pokazać mniej więcej w skrócie, jak wygląda ten cały tydzień. No to jak ktoś chciał zobaczyć i nie wie, jak wygląda prowadzenie swojej kawiarenki, no to tak to wygląda. Totalna monotonia, zmęczenie od rana do wieczora, pobudka, przyjazd i to samo, i klepanie, i pieczenie chlebów, i chałek, i to, i robienie ciasta, i potem wieczorem robienie ciasta na jutro i tak dalej, i tak dalej. Teraz tydzień minął, to teraz musimy popatrzeć, co nam zostało. No został jeden kawałek sernika, który jest tu 6 dni chyba bodajże. Ten oto. Trzeba go dzisiaj zjeść i tyle. No a tak to wszystko to co z tego tygodnia ciasta to jeszcze są w miarę bardzo świeże. Także z jedzeniem cały czas trzeba pilnować, patrzeć, oglądać. Trzeba cały czas zapisywać, jakie ciasto, kiedy było pieczone, kiedy wstawiane, bo nie chcemy mieć Ciasta, które jest dłużej niż tydzień. Tydzień to chyba taki optymalny termin, maksymalny, jaki ciasto może stać, no bo dużo ciast jest takich, że 1-2 dni przed podaniem to musi poleżeć w lodówce, to też trzeba wliczyć. Ten 1-2 dni, no i potem te 3-4 dni, żeby to zjeść. A potem to już trzeba out. No bo to jednak jedzenie musi mieć swoją jakość tak naprawdę. 3-4 dni jak jest ciasto, to jest samo chyba najlepsze takie do zjedzenia. Potem to już trzeba uważać, zależy co się dodaje, owoce mogą spleśnieć czy coś. To różnie to bywa, więc nie ma co dłużej przetrzymywać. Po prostu. I tyle. No i dobra, ja to kończę. I tyle. Narka. Taka była to niedziela, taki to był tydzień. Teraz nie będę wrzucał na pewno codziennie filmików, bo naprawdę nie chce mi się, nie mam na to czasu, jestem zmęczony na maksa, żeby w ogóle to robić. Chciałem to mniej więcej tak pokazać, jak wygląda monotonia życia. Ale od jakiegoś czasu do czasu postaram się wstawić przynajmniej raz w tygodniu jakieś podsumowanie tygodnia, co się wydarzyło, co się może zdarzyć, jakie są plany i tak dalej. Narka, dzięki, elo, do następnego.